Hej, cześć, witajcie widzowie. Z tej strony Onik. Relacja właśnie obiecana z ja jazdy na e, zlot w Dobrzeniu z Bykuradosem. Jedziemy sobie polonezem. No, tak to wygląda. No, to zrobię wam potem przebitki. Jesteśmy już bliżej elektrowni, widzowie. No, je jedziemy chwilę. Poldek ładnie chodzi. Na spokojnie. Z Bykuradosem sobie siedzimy. Byku Rados też ma teraz nagrywki.
Mała kamera.
No i tak to wygląda. Tam widzowie będziecie widzieć elektrownię. O. Tam elektrownię jest polską. Jedziemy sobie na wycieczce. Hej, cześć widzowie, my już się zbliżamy do Dobrzenia Małego. Niedługo będzie e, rozjaśnienie tak jakby zlotu. Przejeżdżamy dosłownie obok elektrowni. Tutaj widzicie elektrownię. No, jedziemy sobie Poltkiem. Nie wiem, czy jesteśmy już w Dobrzeniu Małym, czy nie.
Jesteśmy w Dobrzeniu Małym.
Dobra, jesteśmy już w Dobrzeniu Małym.
Niedługo będziemy w Dobrzeniu Wielkim. O, widać znak. Tak, siedemnasty.
Tak, siedemnasty zlot tutaj macie, możecie sobie zapauzować.
Kąpielisko A.
No, siedzimy sobie, jedziemy.
Dobrzeniu Wielkim!
Jesteśmy już widzowie w Dobrzeniu Wielkim.
Witamy! Yeah.
Za chwilę będziemy na zlocie. Kolejne sklepy. No, to jedziemy. Potem dostaniecie też relację ze samego sobie zlotu. O, o, ogórasek stoi. Za chwilę zbliżamy się do zlotu. Niedługo będziemy właśnie skręcać w uliczkę, więc dostaniecie też relację ze skrętu. Bardzo to ciekawa rzecz jest.
Uliczkę.
Skręcamy widzowie w ulicę ze zlotem.
Za chwilę będziemy na zlocie. Pamiętacie, jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek, to pewnie Wiecie, że tutaj jechał z nami pewien Holder
Oczywiście wbijajcie też na kanał Byku Radosa,
oraz kanał Polonez
bo tam, bo tam dostaniecie właśnie też film z perspektywy Byku Radosa.
Jeżeli ktoś lubi windy, przejazdy kolejowe, chociażby gry komputerowe, to zapraszam na Polonez. Stara motoryzację, to jest. Jest, jesteśmy na zlocie.
Widzowie Byku Radosa też kieru-, skierowuję się do was. E, wbijajcie też na mój kanał, jeżeli lubicie gry i auta. Onik osiem dwa trzy dziewięć. Znajdziecie go w opisie u Byku Radosa, a my już jesteśmy na zlocie. Tutaj stara straż pożarna.
O, już stoję.
O, maluszek piękny stoi.
No to, no to widzowie, widzimy się. Cześć.
Widzowie, tutaj ładny Ford Mustang. Stary. Czerwoniutki. Widzowie, tutaj jest ten ogórek, którego wam pokazywałem wcześniej.
Przyjechał.
Przyjeżdża. A my idziemy właśnie do Hondy Civic.
Piękna Hondziawa.
Jak byliście na moim kanale, to wiecie, że taką narysowałem.
No, pięknie żeś narysował.
A nie, nie, nie było jej na moim kanale, bo jeszcze nie wrzu-, wrzuciłem tego. Honda Civic, przepiękna. Auta z J D M. No. Widzowie, znaleźliśmy dziwny przypadek, dosłownie bracia. Spójrzcie na re-, rejestrację.
Dwa braciaki.
Po-, bardzo podobne.
Pokazuj się na nas.
Chyba dokładnie ten... Tak, to jest dokładnie ten sam model, tylko że światła inne mają.
Tak.
Tutaj Porszawka.
Zobaczcie, jaka piękna sztuczka.
Jak... No to jest Jaguar. To tutaj, o, też Jaguar ładny jest. Tutaj dosyć wysokie. Bardzo wysokie. Dla porównania to jest teraz na mojej wysokości. Maska w mojej wysokości jest.
Tam już silnik przy wyjeździe na główną drogę.
Widzowie, my jedziemy na mm, tak jakby, no objazdkę po Dobrzeniu. Zobaczcie jaki paradę. Zobaczcie, jaki ładny Beetle. Taki cyjankowy. Jadą za nami też auta. Nie tylko auta. Tutaj jeziorko.
Balaton kąpieliskowy.
Tak. No. Jedziemy polonezem, objedziemy sobie Dobrzeń Wielki i wracamy.
Zdjęcia, ale to
Paradę nagrywamy całą.
idziemy tutaj. Cięcia i
Dalej ten przepiękny Beetle przed nami jedzie.
tutaj jedzie arbuz, tam jest teraz tu, tam jest kolej.
Za nami przepiękny maluszek.
No więc widzimy się za chwilę. To będzie hit.
Tam widzowie jedzie Ford z, dwa tysiące, e, z tysiąc dziewięćset jedenastego.
Dokładnie.
Tam maluszek.
A Beetle nadal sobie tutaj siedzi.
Tutaj Ford Mondeo.
Tym razem na dwa Bardzo dobrze.
Taksóweczka. No i ten przepiękny Beetle, no.
No, jechać, przepuszczać. Stare,
Stare auto się przepuszcza.
stare samochody mają pierwszeństwo. No, widać kościółek. O!
Za nami maluszek.
Za nami jedzie maluszek.
Bykuurados też nawija.
Nagrywam tylko przez nad okno. Ojej, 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 ale skręciłem jest.
Oj. O, a tam, a tam to zapomniałem wam widzowie nagrać. Tam jest takie piękne stuningowane Mitsubishi.
A tutaj jest taki stuningowany Mitsubishi. O Jezu. Tutaj jest zespół szkół w Dobrzeniu Wielkim.
Za nami dalej maluszek jedzie.
Tutaj jakiś cyrk.
Cyrk. Cyrk będzie zamknięty, bo my blokujemy cały ruch. Wszystkie stare auta wyjeżdżają.
Teraz jest.
O, a tutaj akurat jakiś jedzie.
O, jedzie! Jedzie! sto dwadzieścia pięć P! Kanciak jedzie! Wow.
Tutaj <laughs> chyba się trochę na, na paradę spóźnił.
Fajnie. Troszkę się na paradę spóźnił, ale
O, teraz możecie tam zobaczyć tego Forda.
no tam jedzie Ford z tysiąc dziewięćset jedenastego roku.
Ładny, ładny autobusek. Niebieski.
Tutaj ludzie też nagrywają. O, o, możecie zobaczyć, jaki tam tłum aut za nami jedzie.
Widzimy się za chwilę.
O, tutaj pan też chyba nie wie, co się dzieje. Ale prawie każdy człowiek, którego widzimy, który jest, to prawie każdy nas nagrywa.
A więc wróciliśmy. Jesteśmy dobry.
O, tak jak mówiłem.
Kierujemy się w stronę Opola.
Ale do Opola nie jedziemy.
Ale do Opola nie jedziemy. Jedziemy do, do tej wielkiej Warszawy.
Oj, mucha na mnie usiadła.
Jałowa, o!
Ale mi się ten garbus tak podoba.
No, przyznam, piękny go.
O, tam widzicie jeszcze sznur aut.
O, widać, widać Warszawa.
Tam cały sznur aut jedzie. No ogólnie nie jesteśmy jakoś daleko na tym rajdzie. O, tam taki klasyk wyjeżdża.
O, ja.
Angielska taksówka. Teraz już jej chyba widzowie nie zauważycie. Ale tam jechała taka zielona taksówka.
A więc o, tutaj.
O, ta, tam jest też... E, to jest też... To jest chyba takie same auto na, e, w innym miasteczku. O, tutaj kolejne stare. O nie, to jest Tico. Przód wyglądał, jakby jakieś stare auto było. Każdy nas nagrywa.
No, my, my nagrywamy.
My nagrywamy ich. Tutaj motory sobie stoją.
Cześć widzowie, my właśnie wracamy z parady. Jakiś typ z Oplem nam się wrył w paradę i no nie chce zjechać. No tak się nie robi, no. Widzimy się już e, pod zlotem. No i
sześć. Nie, przepraszam, to jest bis. Bis, proszę Państwa, to jest lepsza konstrukcja. I taksówka. siedemdziesiąty szósty rok i piękny garbus, kabriolet. Jest Polonez, jest Polonez. Wczoraj tań.